Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj film z cyklu Ostatnio zakochałam się w. Bo niestety ostatnio sporo kompozycji zajęło sobie dosyć duży kawałek miejsca w moim sercu. Mówię niestety, bo oczywiście zawsze na tym portfel cierpi, wiadomo. Ale stwierdziłam, że skoro już tych kilka zakochań ostatnio nastąpiło, to zbiorę to w jakiś taki jeden film, żeby była jakaś systematyka i żeby to było jakoś poukładane. Będę kusić. Więc kto nie jest odporny na dobre recenzje i na sugestie, <laughs> wyłączę dzisiejszy film, żeby mnie nie oskarżać, że znowu coś przeze mnie kupiliście. Nie, oczywiście żartuję. No natomiast osoby podatne na sugestie będą miały ciężki orzech do zgryzienia, ale nie martwcie się, ja też jestem podatna na sugestie. Jeśli ktoś dobrze zrecenzuje zapach, to chcąc nie chcąc on zawsze wpadnie do mojej kolekcji prędzej czy później, więc łączę się z Wami w bólu. Ale żeby już nie przedłużać, przejdźmy do tematyki dzisiejszego filmu, czyli do zauroczeń ostatnich miesięcy. I dzisiejszy film postanowiłam zacząć od takich perfum, o których jeszcze nie mieliście okazji usłyszeć na moim kanale. I zacznę od kompozycji od marki Juliette Has a Gun o nazwie Lili Fantasy. Właśnie, słuchajcie, zobaczyłam, że mi ten flakon przecieka i się trochę nim właśnie pomoczyłam. Nie wiem, o co chodzi, ale będę musiała chyba rozebrać atomizer, bo coś tu się złego zaczęło dziać. Niemniej jednak zapach bardzo lubię, więc nie przeszkadza mi absolutnie, że jestem cała teraz w nim upaprana. I na dobrą sprawę mogłabym tu przynieść bardzo wiele kompozycji marki Juliette Has a Gun, bo ostatnio wpadłam w prawdziwe zbieractwo <laughs> perfum tej marki, więc dość sporo perfum od marki Juliette Has a Gun do mnie trafiło. Ale stwierdziłam, żeby się samej nie dołować i nie zobaczyć potem przy okazji montażu, jaka to jest skala, to przyniosę sobie bezpiecznie tylko jedną butelkę. I postawiłam na Lili Fantasy, dlatego że jest to zapach niezwykle ciekawy na tle całego portfolio marki Juliette Has a Gun. Dlaczego? Marka Juliette Has a Gun słynie raczej z zapachów przyjemnych. Są to w większości zapachy takie typowe przyjemniaczki, takie easy going, bez problemu o tych perfum może właściwie używać każdy. Natomiast w Lili Fantasy jest jakiś taki element mroku, element gotyckości. Zaraz Wam powiem, o co chodzi. Z jednej strony jest to zapach, jak przystało na markę Juliette Has a Gun, bardzo kremowy, białopiżmowy, ambroksanowy. Ma też niewątpliwie sporo takiej kremowej drzewności, aczkolwiek z drugiej strony mamy pogrzebowe kwiaty. Mamy cmentarną lilię na maksa. Tutaj lilia podana jest jak 1 do 1, naprawdę przysięgam, jak w perfumach od marki Givenchy Ange ou Démon. Jeśli ktoś tamtą lilię odbierał jako bardzo cmentarną, bardzo mroczną, to tutaj dokładnie będzie miał to samo odczucie. Jest cmentarnie, jest gotycko, jest bardzo mroczno i niepokojąco, ale właśnie z drugiej strony mamy tę kremowość, tę przytulność, tą równowagę tego gotyckiego i niezbyt takiego codziennego i przyjaznego do końca klimatu, więc zapach jest niebanalny, jest bardzo ciekawy i jest to coś innego, naprawdę, co bardzo się wyróżnia na tle portfolio marki Juliette Has a Gun. No, parametry jak to u Julki nie są genialne, nie są spektakularne, ale spokojnie ten zapach na mojej skórze wytrzymuje 4 do 5 godzin. No dobra, a teraz od tych gotyckich, mrocznych klimatów cmentarnej Lili przejdźmy do czegoś zdecydowanie bardziej wesołego, zdecydowanie bardziej przyjaznego i chciałam Wam jako następny pokazać zapach od marki Carner Barcelona i jest to Ibiza Nights. Jeśli chodzi o ten zapach, to pewnie zorientowaliście się po moich poprzednich filmach, że jestem ogromną fanką nuty soli w perfumach. A jak ona jest jeszcze dobrze wpleciona w całą kompozycję i nie powoduje, że kompozycja staje się nieharmonijna, no to ja już w ogóle jestem totalnie kupiona i jestem kupiona w przypadku Ibiza Nights. Tu mamy do czynienia z typową słoną wanilią. Jest cieplutko, jest puszyście, jest słodziutko, ale wszystko to jest przełamane ogromną dozą solności. W tych perfumach oczywiście nie tylko sól i wanilia. To aktorzy pierwszoplanowi, bo potem w sercu do zapachu dołącza jaśmin, czuć troszeczkę gruszki, czuć troszeczkę mandarynki. Natomiast baza tego zapachu jest już bardzo przytulna, bardzo słodziutka. Niemniej jednak to, co najbardziej mnie zauroczyło, to ta sól i wanilia we wspólnym tańcu. Zapach jest przepiękny, bardzo plażowy, chociaż jak na plażowca bardzo ciepły i bardzo słodki. I kolejny zapach, który uwielbiam od pierwszego powąchania, to perfumy tym razem od marki Prada i jest to La Femme w edycji L'Eau. Przepiękny, biało-kwiatowy, elegancki zapach, przepiękne cytrusy, przepiękne nuty drzewne, ale przede wszystkim tuberoza, która w tym zapachu została podana łagodnie, elegancko, nie straszy, nie narkotyzuje, naprawdę jest tuberozą do białego kołnierzyka. Zapach może nie wyróżniający się na tle innych zapachów, nie jest to jakieś arcydzieło, natomiast jest to doskonały zapach na każdą dzienną okazję. W okresie wiosny czy też lata zdecydowanie będzie to jeden z moich ulubieńców do pracy. I kolejna miłość w mojej kolekcji i jestem przekonana, że jeśli ktoś ogląda regularnie moje filmy, to wielu z tych kompozycji się tutaj spodziewa, między innymi tej, a mianowicie chciałabym Wam powiedzieć o kompozycji od marki Gucci i jest to Memoire d'une Odeur. Poliglotka. Pięknie mówię po francusku. Dlaczego zdecydowałam się do tego zestawienia dołączyć tę kompozycję? Otóż dlatego, że ona mnie przenosi w sielski, anielski klimat. Wiele osób recenzujących ten zapach pisze, że to jest jakiś taki dziwoląg i tak dalej.
Powiem Wam, że on osobiście na mojej skórze układa się tak, że nie budzi nawet odrobiny, nawet 0,5% kontrowersji. Dla mnie jest to zapach o klimacie takiej sielskiej wsi, taki po prostu obrazek wsi idealny, jaki gdzieś tam mamy w jakichś idealistycznych wyobrażeniach. Cały zawiera się w tej butelce, bo jest i troszeczkę cytrusów, i troszkę rumianku, i trochę białych kwiatów, trochę siana. No po prostu jest przepięknie, jest po prostu totalnie sielsko. To jest zapach, który mnie totalnie uspokaja. To jest zapach, który mnie przenosi w odległe miejsca, gdzieś tam w jakieś takie mało zaludnione wiejskie zakątki. No po prostu coś pięknego, tylko niestety życzyłabym sobie tego, żeby miał nieco lepsze parametry. I kolejny zapach, który mnie zauroczył tegorocznej zimy, to tym razem kompozycja od marki Narciso Rodriguez o nazwie Musc Noir Rose. Jak pamiętacie z moich filmów, ja od wielu lat, odkąd perfumy te miały swoją premierę, miałam edycję standardową Musc Noir. Uważałam, że edycja Musc Noir Rose jest na tyle podobna do protoplasty, że w ogóle mi jej nie potrzeba w kolekcji, ale jakieś takie zaszły roszady w moim myśleniu, że do mojej kolekcji dołączyła. I powiem Wam szczerze, że wydaje mi się, że nawet tegorocznej zimy nosiłam ją dużo, dużo częściej aniżeli klasyczny Musc Noir. Dlaczego? Dlatego, że ta kompozycja ma właściwie wszystko to, co Musc Noir. Tutaj na tej płaszczyźnie tego charakterystycznego DNA nie różni się zbyt wiele. Jest i piżmo, i mam wrażenie śliwka, i wanilia, i troszkę tonki. Natomiast to, co mi się bardzo podoba w tej edycji, to ta róża. Ta róża nie została tutaj podana bardzo elegancko, chłodno, poważnie. Mam wrażenie, że ta róża jest taka delikatnie jakby scukrzona i landrynkowa, co powoduje, że ta kompozycja, jakby na to nie patrzeć, wieczorowa, zawiesista, bardzo zmysłowa, zyskała jednak troszeczkę takiego dziewczęcego flow, że można ją ubierać tak naprawdę na różne okazje. Zdecydowanie, jeśli chodzi o linię Musc Noir, to tej zimy na prowadzenie wysunęła się edycja Rose, aczkolwiek uważam, że cała ta linia, a poznałam chyba sporo kompozycji z tej linii, jest warta ogromnego zainteresowania. No to polećmy za ciosem i kolejne perfumy od marki Narciso Rodriguez. Oczywiście tych perfum spodziewaliście się w tym zestawieniu, jeśli oglądacie moje filmy, bo wiecie, że ja ostatnio ten zapach noszę namiętnie i bardzo często. Jest to kompozycja oczywiście o nazwie All of Me, kompozycja dzienna, elegancka, w której możecie iść do ludzi nawet w ciasne skupiska ludzkie. Myślę, że nikomu się nie będzie narzucać, nikomu nie będzie przeszkadzać, ponieważ jest to taki zapach uniwersalny, który myślę jest powszechnie akceptowalny po prostu społecznie. W nim nie ma nic kontrowersyjnego. Jest cierpka, świeżutka róża, jest otulająca magnolia, troszeczkę piżma, troszkę drzewa sandałowego, trochę dosłodzenia w bazie. Zapach jest bardzo prosty, ale bardzo wdzięczny. Nosi się go naprawdę z dużą łatwością, a poza tym, jakby na to nie patrzeć, powoduje ogromną radość i uśmiech, bo jest w nim coś niesamowicie optymistycznego.
I kolejna w dzisiejszym zestawieniu kompozycja od marki Gucci, która mnie niezwykle zauroczyła. Tym razem jest to Guilty w edycji Eau de Parfum Intense. Jeśli chodzi o ten zapach, to ja go cenię przede wszystkim za idealne zrównoważenie takiej zmysłowości, kobiecości z elegancją, a z drugiej strony bardzo go cenię za parametry, bo naprawdę ma, przynajmniej na mojej skórze, bardzo dobre parametry użytkowe. To jest z jednej strony takie bardzo spokojne, stonowane, osnute wokół takich kremowych kwiatów, kremowych drzew pachnidło, a z drugiej strony jest to kompozycja bardzo silnie kwiatowa. Mamy troszeczkę jaśminu, mamy troszeczkę kwiatu pomarańczy, mamy troszkę lilaka, mamy też troszeczkę takiego sypkiego, delikatnie pudrowego fiołka, a na drugiej szali mamy kremowość. Kremowość drzewa sandałowego, kremowość białego piżma. To wszystko jest ze sobą idealnie zblendowane, idealnie zrównoważone, że nie przeważa ani ten pierwiastek taki za bardzo kremowy, ani ten pierwiastek taki silnie świeżo-kwiatowy. Wszystko tutaj jest po prostu w idealnej harmonii, co powoduje, że zapach ten wodzi za nosy, zapach ten budzi zainteresowanie, zapach ten podoba się mężczyznom, więc dlatego odbieram go jako bardzo zmysłowy i bardzo kobiecy. No a jak wspomniałam na początku, również o parametrach nie mogę powiedzieć złego słowa. I kolejną moją miłością, ale też zarazem zapachem, który stanowi dla mnie nie lada wyzwanie, zagadkę i tajemnicę, są perfumy od marki Estee Lauder i jest to Paradise Moon. Powiem Wam tak, nuty sobie, to co ja czuję sobie, dlatego to jest dla mnie jedna wielka zagadka, czy myli się producent na swojej stronie, czy myli się mój nos. Natomiast ja ten zapach odbieram zgoła inaczej niż stanowiłyby o tym jego nuty perfumowe. To są perfumy przede wszystkim świetnie zblendowane, które tworzą doskonały monolit. Nic tu nie krzyczy, nic w tym zapachu się nie przepycha łokciami na plan pierwszy. Wszystko tutaj tworzy doskonałą harmonię. I to harmonię tak ze sobą pięknie uplecioną i tak zespoloną, że trudno naprawdę wyodrębnić poszczególne nuty. Jest to na pewno coś cierpkiego, jakiś cierpki owoc, ale też jest słodki owoc. Podejrzewam nutę brzoskwini, troszkę osmantusa, trochę białych kwiatów, przede wszystkim piękny zamszyk i czuwająca nad tym wszystkim taka chmura delikatnej pudrowości. Podejrzewam kwiatowej pudrowości, bo nie czuję tutaj ani nut pudrowych, ani białego piżma, ale wszystko to jest rzeczywiście takie okrągłe, bardzo gładkie, bardzo kremowe, jakby za takim pudrowym, delikatnie woalem. Zdecydowanie kompozycja zaskakująca. Jestem bardzo ciekawa, co w niej jest naprawdę, a do czego nam się producent nie przyznaje. Nosi mi się te perfumy naprawdę świetnie. Są doskonałym towarzyszem codzienności, świetnie się trzymają, mają klasę i przez to, że nie projektują na aż tak bardzo duży obszar, na nie wiem, niebotyczną odległość też są bardzo bezpieczne do chodzenia w nich do pracy, bo nikogo raczej nie zmęczą.
I kolejne zauroczenie, chociaż wiele z tych zauroczeń, które Wam dzisiaj przedstawiam, to nie są takie pierwsze zauroczenia, że powąchałam i mnie trachnęło, tylko to są zapachy, które na przykład poznałam niegdyś, ale gdzieś tam budżet mi na nie nie pozwalał wcześniej i tak dalej. Natomiast dużo z tych kompozycji to nie są kompozycje, które by były jakoś mi całkowicie nieznane i jednym z takich przykładów jest Oud and Bergamot. Ja te perfumy znam dobre 5 lat, może nawet dłużej. One zawsze budziły moje zainteresowanie, zawsze w Douglasie podchodziłam do półki i je absolutnie zawsze musiałam przetestować przy każdej wizycie w Douglasie, bo coś mnie w tym zapachu fascynowało i tak jest do dzisiaj. Do dzisiaj są to perfumy fascynujące. To jest zapach drzewny, jakiego nigdy wcześniej nie wąchałam. Tu te pierwiastki drzewne, te nuty drzewne są podane w tak absolutnie oderwany od wszystkich innych drzewnych kompozycji sposób, że nie sposób, masło maślane, nie sposób tych perfum porównać z żadną inną kompozycją, którą bym znała. Te drzewa są przepiękne, aromatyczne, wsparte taką lekkością cytrusów. Wszystko tutaj też jest przepięknie zblendowane na jedną taką gładką, aromatyczno-drzewno-cytrusową masę. Perfumy, które są bardzo silnym uniseksem. Na niektórych skórach nawet z przewagą pierwiastków męskich, więc na pewno nie porywałabym się z motyką na słońce, nie kupowała ich w ciemno, ale dla mnie absolutnie totalny hicior. I kolejna kompozycja, o której chciałabym Wam powiedzieć, pewnie też się spodziewaliście, że się tutaj znajdzie, to kompozycja od marki Hermes, jest to Eau de Rhubarbe Éclairé. I powiem to tak, bardzo wiele kompozycji marki Hermes mogłoby się znaleźć w dzisiejszym filmie, bo muszę powiedzieć, że Hermes zdobył totalnie moje serce i kupuję coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej kompozycji tej marki i właściwie każda jest strzałem w dziesiątkę. Ale żeby troszeczkę ograniczyć ten film, żeby Was za długo nie trzymać przy telefonach, przy monitorach komputerów, to stwierdziłam, że wybiorę do tego filmu tylko dwie kompozycje, więc to pierwsza z nich. Jeśli chodzi o rabarbar, to to jest po prostu idealnie oddany zapach rzeczywistego rabarbaru. Jakbyście po prostu w dłoniach przełamywały gałązkę rabarbaru. Tak się czuje otwarcie tego zapachu. To otwarcie odwzorowujące naturalny zapach rabarbaru trwa mniej więcej na mojej skórze około 2 godzin. Potem wchodzi taka pudrowa owocowość. Natomiast pierwsze 2 godziny to jest totalna natura, potem to rzeczywiście są perfumy, robi się właśnie tak owocowo-pudrowo. Jakby na to nie patrzeć, każda z faz tej kompozycji jest przepiękna, każda ma swoje takie bardzo, bardzo pozytywne aspekty, generalnie zapach, który po prostu uwielbiam. I kolejna z takich kompozycji, które od wielu lat miałam na wishliście, a dopiero jakiś czas temu je sobie sprawiłam, to kompozycja od marki Maison Margiela, jest to Flower Market, czyli po prostu kwiaciarnia w butelce.
Przepiękny miks białych kwiatów z nutami zielonymi, z delikatnym piżmem, z delikatną drzewnością. Jest tu i kwiat pomarańczy, i tuberoza, i jaśmin, i konwalia, i frezja. I właśnie tak jak powiedziałam, soczysta zieloność, a to wszystko położone na takiej puszystej chmurce kremowego, białego piżma z pierwiastkami drzewnymi. Wypisz, wymaluj naprawdę zapach kwiaciarni, perfumy, które się nosi przecudownie, które są bardzo naturalne i które jak na markę Maison Margiela mają całkiem dobre parametry. I kolejna kompozycja, której pewnie wszyscy się tutaj spodziewali, oczywiście nie będzie to dla nikogo zaskoczenie. My Way Nectar, perfumy, które dostarczały mi masę radości, masę uśmiechu, perfumy wibrujące, musujące. Powiedziałabym nawet, opisując je, że to jest taki zapach szampański, bo to jest zapach, który żyje, to jest zapach, który skrzy, to nie jest jakaś taka kompozycja, która nas otuli, która będzie spokojna, nie, on cały czas musuje, to się cały czas coś dzieje, tak jakby normalnie bąbelki szampana pękały Wam na skórze, jest cały czas tak energetycznie, tak optymistycznie. Nuty zielone i gruszka, to jest to, co przede wszystkim czuję w tej kompozycji, aczkolwiek one tu nie istnieją samodzielnie, są wsparte nutami drzewnymi, są wsparte delikatnym jaśminem, delikatną tuberozą. Generalnie zapach absolutnie odróżniający się od całej linii My Way, moim zdaniem nie mający nic z tą linią wspólnego, bo to jest radość w butelce, to jest lekkość, to jest dziewczęcość. Nie ma tutaj tej takiej poziomkowo-winogronowej, ciężkiej tuberozy, która była w innych edycjach. No to po prostu jest lekkość, radość i totalna wiosna w butelce. I na koniec zostawiłam sobie zapachy, które zrobiły na mnie największe wrażenie. To będą dwie kompozycje. I w przypadku i jednej, i drugiej ugięły się pode mną kolana i kompozycje te zwaliły mnie z nóg, chociaż teoretycznie są to kompozycje proste. I nie jest to nic niespodziewanego, nic odkrywczego, nic wow, co po prostu świat perfumiarstwa stawiałoby na głowie, ale mimo wszystko są to kompozycje, które na mnie wywarły osobiście po prostu ogromne wrażenie. Pierwszą z tych kompozycji jest, pewnie jak się domyśliliście, Barenia od marki Hermes. Niby nuty przyjazne, powszechnie znane, często używane, a wyszło tutaj przepięknie, nieprzeciętnie, z ogromną klasą. Zapach, który lubi się różnie układać w zależności od dnia, który potrafi zaskoczyć, mimo, tak jak powiedziałam, dość prostego i dość takiego przeciętnego bardzo składu, bo mamy tu lilię, mamy tutaj cytrusy, mamy tutaj paczule, elementy drzewne i taką delikatną miodowość w tle. Ja myślę sobie, że te perfumy muszą być dużo bardziej bogate, aniżeli przyznaje nam się do tego producent, bo inaczej nie byłoby takiej ciekawej ewolucji, inaczej nie byłoby takich zaskoczeń z tym zapachem, że on w różnych aurach, o różnej porze dnia brzmi zupełnie inaczej, bo raz dominuje taka drzewna paczulowość, raz ta lekkość cytrusów i tej lilii.
Więc naprawdę z tym zapachem nigdy nie wie się, na jaką jego fazę się trafi, na jaki jego dzień się trafi, ale to, co trzeba mu przyznać na sam koniec, to czy się trafia na jedną jego fazę, czy na inną jego twarz, w każdym wydaniu brzmi szlachetnie i bardzo jakościowo. No i na la grande finale musiała być Tilia od marki Marc-Antoine Barrois. Pewnie wiedzieliście, że Tilia się tutaj absolutnie znajdzie. Jest to przecudowny, narkotyczny bukiet kwiatów, kwiatu lipy, jaśminu, kwiatu pomarańczy, upleciony przepięknie z nutami miodu lipowego, z delikatną piżmowością, z delikatną drzewnością. Zdecydowanie dla fanów kwiatów must have, chociaż do przetestowania, jeśli nie do zakupu. Zdecydowanie też perfumy o doskonałych parametrach, o świetnej trwałości oraz bardzo dobrej projekcji przez pierwszą godzinę do dwóch. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film, o moje ostatnie zakochania, zauroczenia perfumowe. Dajcie znać, co ostatnio zawładnęło Waszym sercem, jakie perfumy Was w sobie rozkochały. Też chętnie sobie poczytam, bo być może tych perfum nie znam, więc chętnie zwrócę na nie uwagę. Ja tymczasem bardzo Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do zobaczenia, mam nadzieję, wkrótce. Pa, pa!